Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na Waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji. Miałam zrobić z tego live'a, ponieważ aktualizacja nie jest jakoś super spektakularna, ale internet odmówił mi posłuszeństwa i nie wiem, czy to były w sumie, czy to była moja wina, czy to była wina problemów YouTube'owych. E, mimo wszystko live'a zrobić się nie udało, ale nagram Wam to oczywiście, że nagram, nie zostawię Was bez niczego. Także uwaga, idziemy na plażę. Witaj, letni festiwal powraca, a wraz z nim impreza na plaży w Forcie Pinta. Będzie trwała ona do dwudziestego ósmego sierpnia, więc bardzo dużo czasu. Letni festiwal, niech mnie koń kopie, kopnie, przecież to on, Tim Hooper, przystojniak, który robi nam wodę z mózgu, ehm, także to dobra, to pomińmy. <clears throat> Letni sklep w Forcie Pinta. E, tam byłam na live'ie i widziałam, że są e, te siodełka nowej, nowej generacji, że tak powiem. E, I one są bardzo ładne, ale strasznie, ale to strasznie drogie. Zresztą pojedziemy i zobaczymy. Urocze lampiony, jak co roku, no nie? Wreszcie wróciły! Jej! Cieszmy się! Sklep z bonusami. Jest jakiś nowy przedmiot. No i w następnym tygodniu e, słynny zespół z Jorviku już wkrótce opublikuje nowy album, a ponadto w Dolinie Złotych Wzgórz dzieją się dziwne rzeczy. Nie uwierzysz własnym oczom, gdy zobaczysz, co przygotowaliśmy. I to już za tydzień, także dziś świętujemy, a za tydzień będziemy w Dolinie Złotych Wzgórz, także no. No to dobra, no to co, pojedziemy sobie e, do tego Fortu Pinta mm, i zobaczymy, jak to wygląda. E, raz jeszcze, ja już kawałeczek widziałam, w ogóle bardzo podoba mi się e, nowy wystrój tego miejsca. Jest naprawdę, no S S O, jeśli chodzi o grafikę, to leci do góry, słuchajcie, i to tak mocno i konkretnie leci do góry. E, więc się cieszę. Być może będzie tam sporo ludzi. No, no, no bo jednak próbowałam zrobić tego live'a i, i nie wyszło. I prawdopodobnie dużo osób zostało po prostu tam. <laughs> Więc jestem ciekawa. No ale tak, co do tych siodeł, o których Wy jeszcze pewnie nie wiecie, chociaż pewnie oglądając to już każdy te siodła widział, więc pewnie wiecie. O Jezu, motam się, o nie, festiwal zniknął. Miałam kupić magiczniaka, ale no chyba gdzieś mnie było dookoła jednak. No i co chciałam powiedzieć? Wypadłam. Dobra, słuchajcie, coś mówiłam i przez tamtą sytuację wypadła mi myśl z głowy i kompletnie nie wiem, o czym mówiłam, więc nie będę udawać, nie będę udawać, nie będę zmyślać, nie pamiętam i trudno. Ale ogólnie jeśli chodzi o aktualizację, no to Spoko, ale szkoda, że znowu to samo, że wiecie, no kurczę, jednak brakuje tych nowych zadań, czegoś nowego. Letni festiwal spoko, mogliby po prostu, jak już raz go zrobimy, no to wiecie, jak on przyjeżdża, to żeby tak po prostu sobie stał a, i, i tyle, a nie, że musimy robić te zadania non-stop, non-stop. No i to właśnie wygląda tak. I powiem Wam, że jeśli chodzi o grafikę, to naprawdę, ale to naprawdę jest to sztosik. Strasznie mi się to podoba. Cały ten wystrój tego, no, a, genialne, genialne. Bardzo wpada to w moje klimaty. Koniecznie dajcie znać, czy Wam podobają się takie klimaty i czy właśnie tego typu wystrój Wam odpowiada. No naprawdę, wygląda to jak jakieś, wiecie, aloha. <laughs> O, dobra, pokażę Wam te siodła. A, już wiem, o czym mówiłam. Mówiłam o drogich siodłach. Tu ich nie ma, tutaj są. Chodźcie, zobaczymy siodła za aż sto sześćdziesiąt pięć star coinsów! Takie samo siodło jak to, które mam. I ono naprawdę istnieje. Zobaczcie. Różowe, no, no różowe, no, no jest śliczne, tak? Ale, ale serio, sto sześćdziesiąt pięć star coinsów. Ma dokładnie takie same punkty, więc... A, tak. <laughs> Tutaj mamy do kompletu ogłowia, które są różowe. Oczywiście dyskryminujemy tutaj mężczyzn i facetów grających w tę grę. osiemdziesiąt. O Boże, osiemdziesiąt za... O nie, ponarzekam dziś! Torba kosztuje mniej niż te ochraniacze. Czemu? <laughs> Dobra, ponarzekałam już. Okej. Generalnie nic nowego tam nie było dodane, więc ja sobie zerknę jeszcze tutaj, czy coś jest. Okej, mamy jakieś aloha rzeczy. Tutaj też są aloha rzeczy. Uuu, jaka fajna koszulka! Jazda plus osiem! Jezu, ile ona kosztuje! Czy ona tu była wcześniej? O masakra! Tutaj są spódniczki, których ja nigdy nie używam. No dobra, okej, a te budki... O Boże, o Boże. No dobra. Legenda głosi, że ktoś kiedyś... A tak serio to nie, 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 nie. Czy my tutaj coś mamy do robienia z tobą? Pace, Lovisa, co tam koleś? Gdybym był na twoim miejscu, chilloutowałbym... Mm, u, chilloutowałbym się, puszczał... W miejscu chilloutowałbym się, puszczał kaczki, kąpał albo popijał jednego z letnich drinków. E, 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 dobrze. A czekasz może na otwarcie wyścigu na plaży? Jo, dziewczyno, mam kapitalny pomysł! <laughs> Może pomożesz mi w pracy na plaży, a ja jako mega podziękowanie pozwolę Ci przetestowanie, na przetestowanie jako pierwszej. Super luz, będę miał czas na przygotowanie mojego letniego drinka. Będzie smakował niezwykle, jak zielona żaba wygrzewająca się na słońcu. Jesteś obrzydliwy.
<laughs> Z czym możesz mi pomóc? Wyluzuj, dziewczyno, zaraz się dowiesz. Dobra, czyli generalnie nie będę tego czytać, no bo to już wiem. I co tu trzeba zrobić teraz? No tak. Czyli te, te wszystkie rzeczy, które zawsze. Czy jest sens, żebym ja to robiła? Tylko chyba po P D. Ten odcinek będzie smutny. Ten odcinek będzie smutny, chociaż nie, jest wesoły, bo wy jesteście, ale tak poza tym to jest, no jest smutny. Nie chce mi się robić tych zadań. Nie będę tego ukrywać. Nie chcę. Czy coś jeszcze? Tutaj są te ręczniki. Boże, co to za w ogóle rozpusta na tej plaży. Rzucają te ręczniki wszędzie i, i o. Czemu nie ma nowych zadań? Jest mi smutno. Te drzewa też mogliby przystroić jakimiś lampkami, to już w ogóle super. I nasze komputery wtedy by wybuchły. Dobra, widzę tam jakiś sklep i ja tam zamierzam pójść. Tu mamy lampiony do kupienia, więc ja sobie kupię parę. Chyba że mam. Tu mam jakiś bar. Cześć, sprzedaj mi. <laughs> Nie chcę mi sprzedać, bo jestem niepełnoletnia. Chociaż w grze jestem pełnoletnia. Halo. Na... Uuu, ale ładny ten koń. Teraz mi się zaczął podobać, jak już go nie ma. No cóż. Dobra. Mm. No to co? Kupujemy, tak? Te lampionki. Weźmy, weź tylko nie, nie, nie przez przypadek Starcoinsami, bo będzie kiepsko, kiepściuszko. Zapłać szylingami, Jorvik. Okej. No dobra, to co? Idziemy puszczać lampiony. Nie, wybaczcie, ale tych zadań po prostu nie dam rady zrobić. Nie, przynajmniej nie teraz, bo co roku, co roku to samo. Jeżeli chcecie, to mogę Wam podlinkować nawet w komentarzu, e, jak to wyglądało rok temu, chyba że nie robiłam tego rok temu. Być może taka jest też możliwość. Ponieważ, no mówię, kilka lat temu było tak samo i a czemu ja chciałabym wszystkie naraz? Pozdrawiam Was wszystkie dziewczyny! Dajcie znać, czy któraś z Was była na tym y, nieudanym live'u. Pewnie, że możecie zdjęcia, jak tylko mnie złapiecie. Bo staram się nie zatrzymywać się nagrywając. No dobra, i wygląda to tak. I co teraz? No ładnie. I... No ślicznie! Lampiony! Uuu. Mówię, że nie dam rady, a, a, a robię to, nie? Nie chcę! Ale tak bardzo nie mogę przestać, bo bardzo chcę P D, bo ten poziom mnie boli. A wiecie, co mnie czeka jeszcze? Zrobienie tych samych zadań. Po raz nie powiem już który, na tym wcześniejszym koncie. Więc super! Dzięki, rewelacja, super, wezmę, rozłóż ręcznik. Nie.
Nie, nie dam rady. One sobie... Ja też chcę potańczyć. Mogę tańczyć. Uuu. Fajnie. Fajnie, że mogę sobie potańczyć i fajnie, że... No ale ogólnie fajnie wyglądasz, ale ja bym nie zapłaciła za tą bluzkę tyle, co ty. <laughs> Naprawdę. Ale ogólnie bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajny skin. Kurczę, chyba jednak kupię tą koszulkę. Nie, nie stać mnie. A może stać mnie na coś hawajskiego, ale nie drugiego. Chcę się ubrać... Tu jest kapelusz. To jest na pewno super kapelusz, który chcę kupić. I gdzie on jest? On jest tu. Pięćdziesiąt... Czemu jest tak drogi? O, pięćdziesiąt siedem. Czy ja mam jakiś kapelusz? Podejrzewam, że ma... O, tu jest jakaś bluzeczka. Aha, no tak, bluzeczka za sto sześćdziesiąt pięć starcoinsów. Eee, chcę hawajsko się ubrać i nie mogę, nawet tego nie mogę. <laughs> Będę biedakiem na Hawajach. <laughs> Mogę? <laughs> Czekajcie, tu jest jakaś koszulka, dziewięćdziesiąt osiem. Nie, to jest po prostu jakaś masakra. Tak, nie, no, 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 no bo... sześćdziesiąt pięć, aha, bo... Au, a może ja mogę coś sprzedać? Poczekajcie, będzie mnie stać. To kosztuje... E, oj, to i tak mnie nie będzie stać. Ile, ile, za ile to możesz sprzedać? Czekajcie. Jak ja mogę... Dlaczego nie mogę tego sprzedać? W sensie, nie mogę brać tych rzeczy. O, mogę teraz, dobra. Za ile? Za czterysta dziesięć. Nie jestem pewna, ale pokaż, co to za czapka. Aha, to z zadania. Dobra, to możemy to sprzedać. E, czy to są podkowy? Czy to mogę sprzedać? Za ile? piętnaście, dobrze. <laughs> Czy to jest kask? Tego nie mogę sprzedać. Czy to jest... Co to jest? Tego też nie mogę sprzedać. No to czyli zostanie mi, zostaje mi bycie biedakiem, no i tyle. Ta jest spoko za sześćdziesiąt pięć, ale już ma jazdę plus cztery, a ta ma jazdę plus osiem. Czy która jest... Uuu, ta ma jazdę plus osiem, ale jest za siedemdziesiąt. Czyli, uuu, ta, oha, dobra, bo okej, dobra, rozumiem. Już chciałam powiedzieć, jej, super! Ale nie, niestety. Spodenki, jazda plus cztery, no fajnie, fajnie. Wiecie co, może ja bym się ubrała, ale no nie wiem, sukienki są też drogie. I zobaczcie, to kosztuje dziewięćdziesiąt sześć. Czy ja mam wydać te starcoinsy bez sensu? Powinnam to zrobić? No nie wiem. <laughs> To boli. Dobra, kupię sukienkę. Dobra, kupię ją. Kupię ją, słuchajcie, kupię ją.
Kupiłam! <laughs> Kupiłam sukienkę, a teraz nie stać mnie na kompletnie nic innego. Więc muszę wrócić do stajni i zobaczyć, czy mam jakieś hawajskie rzeczy. Pozdrawiam! Nie, po prostu kiedy, kiedy chcesz wyglądać dobrze w S S O, ale niestety, ale niestety jesteś biedakiem. <laughs> Może mam jakieś kowbojki chociaż. Jezu, jak to wygląda? Jak ja wyglądam? Dlaczego? Nie, nie wyglądaj tak. Dobra, czekajcie. Zejdź z tego konia. Eee, muszę, muszę po prostu przeprowadzić rozmowę z tą postacią. Czy ona jest na to gotowa? <laughs> Okej, okej. Dobra, na-, zacznę od prost-, prostszych rzeczy. Mm, czy mam kapelusz? Mam kapelusz, dobrze jest. Mam nawet kilka kapeluszy. Okej, czyli ten, który mam, wy-, wypada chyba najlepiej. Spodnie mamy i teraz wypadałoby jakąś koszuleczkę taką. Ahaha, że niby wiecie, super się bawię na wakacjach. Jaki komplet! Nie to... Uuu, fajny top, no fajny. To jest jakaś taka, nie, to też nam nie pasuje, czy to jest... O, no widzicie, widzicie, jak, jak się chce. Jak się chce, to się da. Dobra, tutaj nic, tutaj w kropeczki to nam nie bardzo pasuje. O, ta będzie su-, no teraz to będę super nie hawajsko wyglądać, ale to nic, przynajmniej pasuje. Dobra. Czy ta jest... Nie, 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 okej, dobra. Rękawiczki byśmy musieli zdjąć. Czekajcie, uno momento. Mamy rękawiczki, super. Super, super. Słuchajcie, wychodzi nam nawet, wychodzi nam nawet. Dobra, czy teraz ja mam jakieś buty, ale ala kowbojki. O, coś, coś, coś. No trochę to nie pasuje, dziewczyno, ale białe butki są, są, są. Jest git. <laughs> trzydzieści dziewięć star coinsów nam zostało. Poczekaj, koniu, bo... O, pasujesz nawet do mnie. Widzicie? To, to jest właśnie... I teraz mogę iść zatańczyć. Teraz po prostu mogę na luzie iść zatańczyć i będę pasować do klimatu.
Okej, kochani, i to by było na tyle z dzisiejszej aktualizacji. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Przepraszam za te moje narzekania, ja wiem, wiem, S S O się stara i tak dalej, robią dobre aktualizacje. Ja wiem, ja wiem, okej. <laughs> Okej, ja wiem, że Wy wiecie, że ja wiem i tak dalej, i tak dalej. Także pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i życzę Wam miłego tygodnia i razem oczekujemy tej mm, następnej aktualizacji, więc do następnego, trzymajcie się i cześć!